Dzień dobry, jesteśmy na Radogoszczy Zachód, osiedlu mieszkaniowym w Łodzi, które pierwsze, jako protoplasta, pierwsze postawiło pierwsze punkty MOLOK 10 lat temu. Są z nami pan prezes Przemysław Pilarczyk, pani wiceprezes Anna Andrzejewska i pani administrator Magdalena Kozłowska.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać, co przekonało państwa 10 lat temu, żeby odważyć się i zainwestować w pojemniki półpodziemne MOLOK?
No jakby co, to nie my. <laughs> Myślę, że <clears throat> całość sukcesu należy przypisać byłemu prezesowi panu Piotrowi Lebiedzińskiemu, który chyba myślę, że już w 2015 roku rozpoczął taką kampanię na rzecz właśnie wprowadzania tych śmietników na nasze osiedle. Z tego, co się orientujemy, pan prezes Lebiedziński zobaczył to na własne oczy, gdzieś będąc za granicą. Myślę, że była to Szwajcaria. I od tego czasu po prostu zapragnął na naszym osiedlu również wprowadzić śmieci, które są ukryte pod ziemią, bo tak to <clears throat> wtedy było nazywane. W 2016 roku, z tego co pamiętam, wydaje mi się, że w kwietniu zostało to wreszcie zrealizowane i rzeczywiście byliśmy pierwszym osiedlem, które postawił na naszym terenie półpodziemne pojemniki pierwsze.
Jasne. A proszę mi powiedzieć, co przez te lata udało się zauważyć? Czy jakieś realne oszczędności w gospodarce odpadami? Jakieś korzyści państwo widzą przez te lata?
To trudno jest nam to ocenić, dlatego że to raczej myślę, że powinno na ten temat też odpowiedzieć miasto, tak? Bo my jesteśmy, że tak powiem, zobligowani umowami z miastem i wywożeniem śmieci cyklicznym ze strony miasta. W związku z tym na to pytanie nam jest trudno odpowiedzieć, natomiast no, nie zmienia to faktu, że na pewno do takiego pojemnika <clears throat> półpodziemnego mieści się o wiele więcej niż w tradycyjnych pojemnikach, które były stosowane jeszcze przed tym rozwiązaniem.
Mhm. A jak mieszkańcy zareagowali na nowy system?
Może teraz oddam głos koleżance, bo to jest bardzo ciekawe pytanie. Proszę bardzo.
Niektórzy byli zdumieni. Niektórzy mieli takie wątpliwości, czy dzieci nie powpadają do środka. Anegdotkę przytoczę. Mieliśmy pana. System został wprowadzony w czasie rewolucji śmieciowej w mieście. Wtedy, kiedy powstało więcej frakcji do segregowania. Miasto wydało ulotkę, w której pokazano kwadratowe pojemniki. I przyszedł pan i powiedział, że co wyście tu postawili, jakieś takie okrągłe bańki, przecież to się w ogóle nie nadaje. To w ogóle miasto tego nie przyjmie, to jest jakieś okrągłe coś. Ale mieszkańcy są bardzo zadowoleni. Przede wszystkim dlatego, że nie ma zapachów.
Ograniczyła się populacja szczurów. Śmieci nie są rozdziobywane przez ptaki, także myślę, że są zadowoleni.
Są zadowoleni po tym czasie. Mhm. A jak wyglądał sam proces wdrożenia pojemników MOLOK? Czy coś Państwa zaskoczyło? Czy coś doradzili Państwo innym spółdzielniom, które robią to pierwszy raz?
Z racji tego, że byliśmy pierwsi, na pewno popełniliśmy dużo błędów. To znaczy pierwszym naszym błędem było to, że nie uzgodniliśmy tego wcześniej z miastem. To znaczy nie poinformowaliśmy de facto miasta, że zmieniamy ten system i że będą do tego potrzebne jednak zupełnie inne samochody do odbierania śmieci i przeszkolenie całej <clears throat> załogi czy tam firmy, która na tamten czas wywoziła te śmieci. W związku z tym to był rzeczywiście poważny problem, bo w momencie, kiedy te moloki stanęły, nie za bardzo wiedziano ze strony miasta, jak po prostu je odbierać. Radziłabym wszystkim tym, którzy po prostu stawiają te pojemniki obecnie, że rzeczywiście trzeba współpracować z Urzędem Miasta Łodzi i chociaż teraz już to pewnie jest bardziej powszechne, ale rzeczywiście informować i upewniać się, czy na pewno wszystko jest zrozumiałe i czy na pewno firma, która obsługuje dany rejon w Łodzi, jest w stanie odebrać te śmieci i wszystko wie o tym odbiorze. To na pewno. Drugim taką, powiedzmy, wpadką naszą z naszej strony było to, że niefortunnie żeśmy <clears throat> dali jakby te moloki zostały wstawione tuż przed świętem 1 maja chyba, jakoś tak. W każdym razie był jakiś długi weekend, majówka połączona pewnie być może tak jak teraz ze świętami wielkanocnymi. W związku z tym ten wywóz śmieci też nie był aż tak regularny jak w normalnym okresie. Więc po przyjeździe, pamiętam, z tej majówki do pracy zobaczyłyśmy po prostu góry śmieci, które się walały pod pojemnikami, ponieważ pojemniki nie były odebrane, a przepełniając się po prostu ludzie stawiali śmieci pod pojemnikami. W związku z tym byliśmy na ustach chyba wszystkich w mieście. Mieliśmy telefony ze strony radia, telewizji. <laughs> Także muszę powiedzieć, że nie było to na pewno dla nas przyjemne, ale jakoś to przetrwaliśmy i uspokoiliśmy sytuację. Na pewno też trzecią rzeczą, którą warto by było polecić, jest to, żeby jednocześnie razem z pojemnikami półpodziemnymi stawiać od razu te wiatki na gabaryty, bo jednak ilość śmieci wielkogabarytowych, która jest wyrzucana przez naszych mieszkańców, jest olbrzymia, a w te pojemniki, jak wiadomo, nie wszystko się zmieści. I nie można robić tego, co my zrobiliśmy, czyli powiedzmy wstawić pojemniki na początku, a dopiero za jakiś czas zostawiać wiatki, bo te śmieci gabarytowe, już nie mówiąc o jakichś oponach i różnych innych rzeczach, ale prawidłowe śmieci gabarytowe, czyli na przykład kanapy albo jakieś meble, będą po prostu stały na zewnątrz.
A czy system wpłynął na lepszą segregację? Czy mieszkańcy chętniej segregują, gdy mają przejrzysty, wygodny dostęp?
System pewnie wpłynął na poprawę segregacji śmieci, choć już przez tyle lat jesteśmy Społeczeństwem, które się nauczyło segregować śmieci poprawnie, więc z biegiem lat od momentu zainstalowania tych pojemników MOLOK do dnia dzisiejszego ta segregacja się z roku na rok poprawia. Tak? I to pod każdym względem, zarówno segregacja papierów, plastiku i odpadów, które zostały już po segregacji.
Mhm. Ale to dobra opinia, gdyż gdy rozmawiam w miejscach, gdzie takie pojemniki dopiero są planowane, to mieszkańcy i przedstawiciele spółdzielni mówią, że po prostu ludzie są nienauczeni segregacji, czy będą takie pojemniki, czy inne, to one nie wpłyną na segregację. A tutaj Państwa przykładem jest informacja, że jednak one wpływają na ten wzrost takiej edukacji odnośnie segregacji, tak?
Myślę, że tak, bo już widać, te pojemniki są oznaczone, tak? Każdy pojemnik jest do konkretnej frakcji, gdzie mieszkańcy już przez tyle lat się przyzwyczaili, gdzie które śmieci powinny wylądować.
A czy były jakieś sytuacje ekstremalne, które mrozy, upały, gdzie Państwo się obawiali o te rozwiązania, a one czy w takich sytuacjach one spełniły swoje oczekiwanie?
Z naszych obserwacji to wynika to, że no były na pewno mroźne zimy, które widać, że głównie można to zaobserwować po odpadach bio, które nie zamarzły, tak?
Mhm.
Więc były sukcesywnie odbierane. Znowu w czasie upałów z tych pojemników nie wydobywa się taki zapach jak z innych pojemników, które są otwarte, tak? Więc
Stoimy tu, no.
nawet jak stoimy, to nie czuć, tak, nic przy tych pojemnikach, więc myślę, że w tych sytuacjach zarówno zimowych, jak i upalnych dni to sprawdza się ten system.
Mhm. A czy jakieś, nie wiem, powodzie, czy ekstremalne deszcze, czy jakieś silne wichury, wiatry, coś Państwo zauważyli, żeby się działo z tymi pojemnikami, czy ze śmieciami, czy śmieci są bezpieczne?
No, klapy nie podnoszą się podczas wichur, więc <laughs> pewnie są bezpieczne.
Mhm.
Śmieci nie są wydmuchiwane przez...
Mieliśmy próbę podpalenia pojemników. Grupka młodzieży. No, bardzo się starali, żeby to zrobić. No, trochę został nadpalony pojemnik, ale no, nie było takiego pożaru maksymalnego, gdzie spłonęło wszystko, prawda?
Mhm.
To jednak gdzieś tam w zarodku się ograniczyło.
Tak, ograniczony dostęp powietrza jednak nie pozwala tak łatwo temu. Mhm. Mhm. A czy inni zarządcy pytali Państwa o doświadczenia, czy byli tacy, którzy przyjeżdżali zobaczyć na żywo, czy kogoś Państwo zainspirowali?
Przyjeżdżali przedstawiciele spółdzielni mieszkaniowych do nas.
Oglądali, zachwycali się, oglądali i kupili i zamontowali u siebie.
Czyli myślę, że teraz większym zainteresowaniem się cieszy z racji tego, że jest możliwość dofinansowania z projektów unijnych, tak? Więc w samej Łodzi zaobserwowaliśmy większy wzrost zainteresowania tymi pojemnikami na innych osiedlach.
Tak, właśnie no, chcieliśmy jeszcze powiedzieć, że nasza spółdzielnia też od początku jakby, bo to chyba od początku było dofinansowywane, czyli od samego pierwszego pomysłu staraliśmy się o możliwość dofinansowania. Także to na pewno też nam ułatwiło sytuację i pozwoliło właściwie praktycznie wszystkie stare miejsca, stare pergole śmietnikowe zamienić po prostu na pojemniki półpodziemne.
A czy decyzja o wdrożeniu MOLOK wpłynęła pozytywnie na wizerunek spółdzielni jako nowoczesnej, odpowiedzialnej? Czy Państwo to zauważają?
Trudno nam też to ocenić. Mamy nadzieję, że tak, oczywiście. Natomiast pewnie jak we wszystkich nowatorskich pomysłach są ich zwolennicy i przeciwnicy, więc jakby pan przeszedł po <clears throat> wszystkich mieszkańcach, to pewnie by się znalazły głosy bardzo zachwalające ten system, ale też pewnie znajdą się głosy, które są przeciwne bądź uważają, że powinniśmy wrócić do starych opcji. Mamy nadzieję jednak, że większość tych głosów będzie pozytywnych, bo sami jesteśmy bardzo zadowoleni.
A proszę powiedzieć, po tych 10 latach, czy dziś, mając to doświadczenie, zdecydowali się Państwo na to rozwiązanie?
Czy byśmy ponowili?
Tak, tak.
Tak, oczywiście. Tak, znaczy na pewno tego dowodem jest to, że obecnie staramy się o dofinansowanie do pojemników, które staną przy wieżowcach, bo u nas przy wieżowcach jeszcze został stary system tak naprawdę po prostu pomieszczenia kontenerowe, gdzie składowane są śmieci <clears throat> w samych budynkach. I staramy się właśnie te śmieci stamtąd, że tak powiem, wynieść. W związku z tym mamy nadzieję, że to już powstanie w tym roku, najpóźniej w przyszłym. W związku z tym tak, oczywiście byśmy to powtórzyli i powtarzamy.
No dobrze, to dziękuję Państwu za rozmowę, dziękuję za dobre opinie.